Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na kolejnym webinarze All for One. Dzisiejszy temat, jak zmigrować z SAPscript na ADS. Jest ze mną ekspert, który przedstawi Państwu dzisiejszy temat, to jest Ireneusz Goląb-Bauza. Niestety nie jest w stanie w tej chwili się pokazać, bo kamera odmówiła posłuszeństwa, ale zaraz usłyszycie Państwo, że jest z nami. Zanim przekażę głos Irkowi, kilka informacji techniczno-organizacyjnych i potem jeszcze krótko o naszej firmie. Webinar jest nagrywany, będziemy go udostępniać później na kanale naszym YouTube. Prześlemy Państwu link do tego nagrania. Oraz chciałam Państwa zachęcić do zadawania pytań w okienku Questions, które macie tutaj Państwo w panelu nawigacyjnym. My te pytania zbierzemy i po zakończeniu webinara nasz ekspert przygotuje odpowiedzi i prześlemy je Państwu drogą mailową. Teraz kilka słów o nas. Jesteśmy wiodącą firmą od SAP-a w Polsce od ponad 25 lat. Wspieramy naszych klientów, przekroczyliśmy 500 pracowników, ale nie o tym dzisiaj. Teraz chciałabym już skręcić w kierunku dzisiejszego tematu, ponieważ w czasie tych 20 ponad 5 lat spotykaliśmy się wielokrotnie z sytuacjami, w których nasi klienci musieli dostosować swoje systemy SAP do zmieniającego się środowiska, czy to w zakresie zmian prawnych, czy technologicznych, czy wyzwań biznesowych. Mamy w tym ogromne doświadczenie. Stworzyliśmy wiele dodatków do systemu odpowiadających na wymagania prawne, na przykład tutaj po lewej stronie, takie jak wysyłka jednolitego pliku kontrolnego, czy integracja z KSF-em i wiele, wiele innych, ale to również nie o tym dzisiaj. Dzisiaj bardziej o transformacjach technologicznych, w których pomagamy naszym klientom, takich jak migrację do S4HANA, migrację HR do SuccessFactors, migrację do chmury i temat węższy, mniej znany może niż S4HANA czy SuccessFactors, ale najwyraźniej bardzo dotkliwy i dotykający naszych klientów, chociażby liczba rejestracji dzisiaj świadczy o tym, że rzeczywiście jest to jakieś wyzwanie dla Państwa. Mamy ponad 120 rejestracji, z czego nam bardzo miło, cieszymy się i postaramy się odpowiedzieć i uspokoić Państwa, jak sobie poradzić z tą migracją z SAPscript na ADS, ale tym właśnie zajmie się już Irek. I zaraz przekażę głos Irkowi. Momencik. Tylko na początek jeszcze do Państwa. Mielibyśmy dwa krótkie pytanka i z miłą chęcią usłyszelibyśmy, otrzymalibyśmy od Państwa informację, jak to u Państwa wygląda. Pytanie pierwsze.
Czy w zakresie formularzy wykorzystujecie Państwo? I proszę wybrać pierwsze, drugie, trzecie bądź czwarte. O, już widzę, pierwsze odpowiedzi spływają. Bardzo nam miło, jeszcze poczekam chwilkę. Tak, jeszcze widzę jakieś, jeszcze Państwo głosujecie. Dobrze, to ja już zakończę zbieranie odpowiedzi. Wyświetlimy teraz, tak, to za chwileczkę Irek się odniesie do tych odpowiedzi. Jeszcze teraz tylko drugie pytanie odnośnie ilości formularzy, z których Państwo korzystacie w obszarze SD. Dobrze, myślę, że już no widzę, że tu wyniki się zdecydowanie kształtują. Dobrze, to ja już zakończę zbieranie odpowiedzi teraz i wyświetlę Państwu i Irkowi wyniki. Tak, wyraźna przewaga ilości powyżej 10 sztuk. Dobrze, to zamknę w tej chwili te pytania i pozwolę sobie przekazać już głos Irkowi, który niestety nie może się nam pokazać, bo kamera odmówiła posłuszeństwa, ale zaraz usłyszymy. Tak, Irek, widzimy już Twój ekran.
Dobrze, to witam Państwa serdecznie jeszcze raz. Nazywam się Ireneusz Golon-Bauza i jeśli chodzi o system SAP, to zajmuję się nim od roku 1995, przez wiele lat jako konsultant. Obecnie jestem szefem zespołu konsultantów sprzedaży i dystrybucji oraz CRM-u. Jeśli chodzi o te wyniki, które przed chwilą jakby widziałem, tak, z Państwa głosowania, no to jakby spodziewałem się tego, powiem w ten sposób. Podejrzewam, że te wiele technologii czy wiele narzędzi to prawdopodobnie jest SAPscript i SmartForms, te dwie najczęściej występują równocześnie w przedsiębiorstwach, czyli mam nadzieję, że ten dzisiejszy webinar będzie również odpowiedzią, w jaki sposób sobie uprościć życie w gruncie rzeczy, tak? No bo to jest praca na dwóch różnych technologiach, czy no, nawet może troszkę niewygodnych, jeżeli chodzi o Adobe Forms, to jest oczywiście dużo, dużo prościej. No i tak jak się spodziewałem, tych formularzy w SD jest dużo, czyli ten temat rzeczywiście jest jakby no dość, dość istotny, ponieważ te formularze w obszarze sprzedaży i dystrybucji są niby taką drobną częścią SD, tak? W zakresie jakiegoś takiej funkcjonalności jest to część niewielka, można powiedzieć, że jakiś taki ułamek, ale niestety bardzo krytyczna i bardzo ważna, tak? Jeżeli mamy start produkcyjny systemu, to za udany uznajemy go w obszarze sprzedaży i dystrybucji nie wtedy, kiedy wystawimy fakturę w systemie, tylko wtedy, kiedy ona się również wydrukuje, wygląda tak jak trzeba i możemy tę fakturę przekazać klientowi. No bo ta faktura jest tak naprawdę również naszą wizytówką, tak? Jej wygląd, czytelność, jasność komunikatu, cały layout, to oczywiście wszystko ma duże znaczenie. Czyli tak jak mówię, jest to niby mała, ułamkowa część, ale bardzo mocno absorbująca. I również później już po uruchomieniu startu, po uruchomieniu, przepraszam, systemu, po tym jak już pracujemy na bieżąco, to tak jak patrzymy na taką historię naszych kontaktów z klientami, to duża część prac rozwojowych dotyczy właśnie formularzy, tak? Raportów, formularzy to są te obszary, gdzie jakby najczęściej takie zmiany występują, dużo rzadziej występują, jeżeli chodzi o jakieś nowe procesy czy modyfikacje procesów. Jeśli spojrzeć na to historycznie, to oczywiście tych narzędzi do tworzenia formularzy, tak jak Państwo wiecie, było parę. Pierwszy był SAPscript. Teraz patrząc z perspektywy czasu, oczywiście można powiedzieć, że było to narzędzie ułomne, no ale w tamtym czasie dawało radę, można było na nim pracować i jak widać, można pracować nawet do dziś. Potem w 1998 roku pojawił się SmartForms, który był takim udoskonaleniem, tam już było parę takich mechanizmów i narzędzi, które pozwalały w sposób trochę łatwiejszy zarządzać tymi formularzami. On powstał właśnie jako taka alternatywa dla SAPscript. Tam nawet była taka możliwość, z tego co pamiętam, że można było teoretycznie zrobić taką migrację SAPscriptu do SmartFormsu. Ja tego nigdy nie używałem, ale jakby nie słyszałem też dużo pochlebnych opinii na ten temat. Być może ktoś z Państwa ma jakieś doświadczenia z takim bezpośrednim migrowaniem formularzy z SAPscripta na SmartForms. No i wreszcie też powstał Adobe Forms. Tak naprawdę on też już nam towarzyszy od dłuższego czasu, to nie jest jakby nowe narzędzie. Natomiast ten SAPscript, tak jak powiedziałem, to Państwo pewnie znacie ten ekran, jeżeli tylko programujecie i tworzycie te raporty. Tak jak mówię, no był on taki, jaki był, można było na nim pracować, sam na nim również tworzyłem formularze, można było dojść do pewnej wprawy, natomiast na pewno było to w jakiś sposób trudne i uciążliwe. Kolejnym wariantem był właśnie SmartForms, gdzie już mieliśmy trochę udoskonaleń, tak? Można było w bardziej efektywny sposób pracować nad modyfikacją takich formularzy. Natomiast gdzieś tam SAP zaczął współpracę czy kooperację z firmą Adobe i dzięki temu jakby również ten format mógł być już wykorzystywany w naszej praktyce biznesowej, a on był jakby o tyle też jakby ważny czy korzystny, że można było tworzyć te formularze również w takim akceptowalnym formacie PDF. Może nie będę wchodził w szczegóły, ale jeżeli sobie Państwo spojrzycie teraz na takie podstawowe narzędzie do tworzenia formularzy właśnie w Adobe, czyli Form Builder, no to może dwie podstawowe zalety, które tu dziś od razu zauważam. Przede wszystkim Państwo już projektując ten formularz widzicie, jak on będzie wyglądał, czyli to już jest ten układ, który będzie później docelowo widoczny w systemie. Tak naprawdę w tych sekcjach po prostu osadzamy sobie obiekty, czy to będzie logo, czy to będą dane dotyczące partnerów biznesowych, numerów rachunków i tak dalej, i tak dalej. Drugą taką bardzo korzystną z mojej perspektywy zmianą jest to, że za pomocą plików XML-a można sobie pobrać dane z faktury, takiej procesowej faktury, również systemu produkcyjnego.
zaimportować tutaj i bezpośrednio tworząc ten formularz na bazie tych danych z tego pliku XML-owego możemy od razu sobie weryfikować, jak ten formularz wygląda, czy te dane są prawidłowe, czyli to również nam bardzo gdzieś upraszcza tą pracę i ją przyspiesza, nie trzeba tworzyć transportu na deweloperskim, przenosić na system testowy, tam wprowadzać jakieś dane i potem weryfikować tego formularza. Tak naprawdę gdzieś tam na bieżąco właśnie za pomocą takich danych już tam ściągniętych nawet z systemu produkcyjnego, czyli tego naszego najbardziej aktualnego i bieżącego, możemy sobie taki formularz już wyświetlać i sprawdzać, jak on działa. To oczywiście nie jest dzisiejszym tematem dokładnie jak ma to wyglądać, natomiast chciałem tylko pokazać, że to narzędzie rzeczywiście jest już w sposób dużo bardziej taki korzystny dla użytkownika, dla programisty zorganizowane. I teraz jest właśnie pytanie, dlaczego o tym teraz rozmawiamy, tak? No bo tak jak powiedziałem, te Adobe Forms tak naprawdę towarzyszą nam już od paru lat, naprawdę paru dobrych lat. Zresztą część z Państwa, tak jak widzę, już też jakby z nich korzysta. I skąd teraz akurat pojawił się taki temat, dlaczego zorganizowaliśmy ten webinar. I tutaj trochę tak z przymrużeniem oka, bo to dobry czas na zmianę. Rzeczywiście teraz jest ten taki moment, w którym SAP też troszeczkę zaczyna ewoluować i o tym zaraz będę mówił. I być może warto zastanowić się nad wprowadzeniem takiej zmiany i ujednoliceniem tych technologii czy tych narzędzi, które służą nam do projektowania formularzy. O co chodzi? Dlatego, że trzeba, i zaraz powiem dlaczego, bo to jest właśnie taka informacja, która gdzieś tam od SAP-a zaczyna spływać, dlatego, że są to ewidentne korzyści, to jest możliwość również uporządkowania formularzy, zwłaszcza dla tych Państwa, którzy macie formularze w różnych technologiach. Być może to jest ten czas, kiedy warto sobie te formularze przejrzeć, zinwentaryzować i przenieść do jednolitego jakby narzędzia i w ten sposób nim zarządzać. To narzędzie, tak jak mówię, jest dużo wygodniejsze. I bo teraz jest czas, ja też oczywiście wyjaśnię, o co mi tutaj chodzi. Zatem, dlaczego trzeba? Dlatego, że SAP powoli planuje zakończenie wsparcia dla SAPscriptu, również tak naprawdę dla SAP Formsa i wychodzi jakby z tej technologii wydruków. To znaczy oczywiście nie będzie to tak, że to zniknie nam nagle, natomiast już pojawiają się pierwsze takie symptomy tego, że w niektórych momentach już nie będzie możliwości wykorzystania zwłaszcza SAPscripta, ale również SAP Formsa. I teraz, jeżeli już mówimy o tych naszych nowych wdrożeniach systemu SAP, to na przykład jeżeli chodzi o tą SAP S4HANA Public Cloud, to tak naprawdę ta technologia Adobe Forms jest jedyną technologią, która jest dostępna. Tam nie ma już innych możliwości, czyli gdyby ktoś z Państwa kiedyś chciał mieć wdrożenie w SAP Public Cloud, to jest to jedyne narzędzie. Natomiast w wersji Private Cloud, czyli tej bardziej rozbudowanej, tam gdzie możemy jeszcze prowadzić też parametryzację i konfigurację, czy w on-premise, jest to rozwiązanie obecnie rekomendowane, a tak naprawdę rekomendowane w języku SAP-a oznacza, że jeszcze przez jakiś czas oczywiście będziemy je wspierać, natomiast docelowo będzie to również pewnie rozwiązanie jedyne i w którejś tam wersji pewnie tak to będzie wyglądało. Natomiast rzeczywiście to narzędzie jakby w krótkim czasie pozwala i bardzo efektywnie takie formularze przygotować, czy to właśnie w formie PDF-u, czy też wysyłania maili z systemu.
I teraz tak, w ogóle dla nowych funkcjonalności, które SAP będzie rozwijał w systemach, takich, które się będą pojawiał, już nie ma albo nie będzie wkrótce możliwości generowania wydruków SAPscript. I tu mam taki przykład z całkiem niedawna, czyli wydruk PIT-11 w HCM-ie, czyli w systemach, nazwijmy to HR-owych. Ten formularz, tak, w tej ostatniej takiej wersji, którą teraz mamy, czyli 29, jest jeszcze możliwy w wydruku poprzez Smart Forms, natomiast już każda kolejna wersja systemu będzie wspierała już tylko i wyłącznie użycie Adobe Document Service, czyli Adobe Forms, czyli tutaj już mamy taką pierwszą zajawkę, przynajmniej pierwszą, którą ja w tej chwili znalazłem, która mówi nam o tym, że SAP ewidentnie w nowych, zwłaszcza funkcjonalnościach, będzie przechodził już tylko na Adobe Formsy. Tu trochę odchodzimy może od obszaru SD, ale to też chciałem jakby powiedzieć. Tutaj dla Państwa jest taka informacja o nocie, która wskazuje na tą konieczność instalacji usługi Adobe Document Service. Ten ADS można zainstalować na już istniejącym systemie SAP NetWeaver Java. Jeżeli Państwo nie macie tego w swoim środowisku, no to trzeba zainstalować osobny system i połączyć go z tym systemem HR. Do tego nie jest wymagana osobna licencja, natomiast no jakby to trzeba wykonać. No i przy okazji oczywiście, jeżeli Państwo potrzebowalibyście wsparcia w tym zakresie, czyli w zakresie instalacji i konfiguracji tego połączenia, to oczywiście my takie usługi również świadczymy, można się do nas zwrócić. I tu przy okazji też mówię o tym, że świadczymy usługi utrzymania, czyli hostingu również w naszej chmurze. Ale wracając jeszcze do SD, tak jak no wynika to z tego, tak, czyli na razie tutaj się posłużyliśmy tym przykładem HR-owym, ale wiemy też, że SAP w tą stronę będzie się rozwijał. Powoli rzeczywiście moglibyśmy rozpocząć planowanie migracji do Adobe Forms, czy powinniśmy jako klienci. To z jednej strony rzeczywiście uprości utrzymanie tych systemów. Tak jak Państwo mówicie, część z Państwa korzysta i z SAPscriptów, i Smart Formsów, być może nawet ktoś z tych wszystkich trzech. W tym momencie tak naprawdę możemy sobie zaplanować takie przejście czy migrację do jednego narzędzia, tego, które no będzie przez SAP-a rozwijane, czyli ono jest takie najbardziej przyszłościowe, najprostsze w obsłudze, a nawet zaryzykowałbym stwierdzenie, że najprzyjemniejsze, tak, bo to rzeczywiście się bardzo fajnie, fajnie, fajnie obsługuje. Też od razu jakby widać efekty, można sobie to podejrzeć na bieżąco. Jak również pokazać tym osobom, dla których te formularze konstruujemy, czyli na przykład dla pracowników działu sprzedaży, żeby od razu też widzieli, czy to jest ten efekt, który chcieliby osiągnąć. Z drugiej strony, tak jak powiedziałem, SAP te nowe funkcjonalności, które będzie dostarczał, będzie już robił z definicji w połączeniu z Adobe Forms, czyli te nowe usługi, jeżeli będziemy uruchamiali stopniowo u Państwa, czy Państwo będziecie je uruchamiać, no to i tak będzie taka konieczność, żeby te Adobe Formsy po prostu mieć u siebie już zainstalowane.
Oczywiście jest jeszcze dużo innych korzyści, tak? Tam trochę to wynikało z konieczności, bo SAP w tą stronę pójdzie, natomiast no, tak sobie usiadłem, pomyślałem, wynotowałem kilka takich korzyści, które moim zdaniem również wiążą się z wykorzystywaniem Adobe Forms. Przede wszystkim PDF no, jest tym takim no, standardem jakby w takiej komunikacji między klientami, czyli jakby najczęściej wykorzystywanym formularzem czy rodzajem formularza w takim obrocie biznesowym. To, co Państwu wcześniej pokazywałem, czyli Adobe Lifecycle Designer jest taki elastyczny, łatwy w użyciu, jest też w pełni zintegrowany z SAP NetWeaver Developer Studio czy z ABAP Workbench. Obrazki w tych wszystkich formatach, które tutaj są wymienione, mogą być bezpośrednio osadzane w formularzach, bez jakichś dodatkowych konwersji, czyli to jest również jakieś takie już konkretne ułatwienie. Wszystkie obiekty na formularzu, w tym teksty, mogą być obracane. To oczywiście teraz się może tutaj wydawać, że jest niekonieczne, natomiast czasem rzeczywiście pojawiały nam się takie wymagania ze strony klientów. Tutaj w tym przypadku nie mamy żadnego z tym problemu. Druga rzecz, możliwe jest zastosowanie również różnych orientacji strony pozioma, pionowa w ramach jednego dokumentu, czyli możecie Państwo mieć pionową orientację dla dokumentu faktury, ale drukowany równocześnie z tego jakiś załącznik może być już w formie poziomej, tak? Czyli dla jednego dokumentu takie orientacje również różne możemy sobie zdefiniować. Oczywiście można umieszczać na tych formularzach elementy graficzne, można zaimportować, przepraszam, istniejące już dokumenty PDF i Word. To są też takie rzeczy, o których Państwo pewnie już gdzieś tam słyszeliście. Możemy korzystać z dowolnych czcionek. Kody kreskowe również mogą być drukowane na dowolnych drukarkach. Ja potem pokażę takie przykłady, gdzie też te kody kreskowe będą. Same obiekty formularza są zwykłymi obiektami z repozytorium, czyli ze standardowym transportem, wersjonowaniem. No i tłumaczenie jest również taką łatwą czynnością. Tak naprawdę pojawiają się wtedy dwa ekrany. Ekran z tym tekstem pierwotnym, który mamy do przetłumaczenia i pod spodem po prostu jest ekran, gdzie te tłumaczenia można wprowadzić. Robimy to na jednym ekranie szybko i sprawnie. Dlaczego to jeszcze warto zrobić w tej chwili? Tak jak powiedziałem, możemy sobie zinwentaryzować formularze, bo po uruchomieniu systemu bardzo często tych formularzy nam przybywa, tak? Robimy różne wersje, są klienci, którzy mają specyficzne wymagania odnośnie wydruku faktury, tych dokumentów nam przybywa, możemy sobie je zinwentaryzować, zobaczyć, które w tej chwili wykorzystujemy, które warto nam przenieść do Adobe Forms. Możemy ujednolicić ich wygląd, tak żeby one rzeczywiście były spójne, niezależnie od tego, czy to jest faktura zwykła, faktura zaliczkowa, czy proforma. No i później jakby w samym zarządzaniu takimi zmianami, czyli w samym jakby prowadzeniu już później rozwoju formularzy też mamy jedno narzędzie, w którym możemy sobie takie zmiany wykonywać. A dlaczego teraz uważam, że jest czas? Dlatego, że jakby mamy w pamięci, że czasami wpadają nam różne takie nagłe zmiany, które wymagają jakby nagłego wprowadzenia, szybkiego wprowadzenia. To ostatnio to oczywiście jest na przykład KSeF, swego czasu to był Intrastat, Unia Europejska, różne projekty rozwojowe, więc być może warto teraz, wiedząc, że jakby to i tak jest konieczność w perspektywie jakiejś tam przewidywalnej, zaplanować sobie tę pracę i spokojnie zacząć je prowadzić jako projekt wewnętrzny, czy też projekt właśnie związany z nami.
I teraz jaka jest tutaj nasza propozycja? Ja już na kilku ostatnich slajdach Państwu tak podprogowo te dokumenty zamieszczałem, czyli już było widać, jak te formularze mogą wyglądać, ponieważ przygotowaliśmy taki pakiet implementacyjny. Co mam tutaj na myśli, tak? Tak naprawdę możemy już z Państwem, czy mamy ofertę na to, żeby przeprowadzić taką migrację z SAPscripta czy SmartFormsa na Adobe Forms z użyciem już gotowych, predefiniowanych formularzy. To znaczy my już takie formularze przygotowaliśmy, za chwilę Państwu pokażę, jaki to jest zestaw i te formularze można po prostu wgrać transportem i oczywiście po dostosowaniu tak, żeby dane źródłowe oczywiście były prawidłowe, można ich używać. Można też dostosować dowolną liczbę innych wykorzystywanych przez Państwa formularzy. To oczywiście jak najbardziej również w tym naszym pakiecie czy w tej naszej ofercie się znajduje. Tu też wymieniłem jeszcze te dwie opcje, o których wspomniałem wcześniej, czyli o instalacji serwera czy o hostingu, czyli to są również te elementy, które w tej naszej ofercie się znajdują. Teraz co my mamy w tym pakiecie implementacyjnym? To wygląda, jakby było ich na razie mało, tych dokumentów, natomiast ja zaraz pokażę, że tak naprawdę tu mamy różne wersje i tych dokumentów jest znacznie, znacznie więcej. Przygotowaliśmy na razie w języku polskim i angielskim dokument wydania materiałowego, czyli WZ, fakturę VAT, korektę wartościowo-ilościową, zaliczkę i rozliczenie zaliczki. Tak naprawdę jeszcze dwie proformy. Natomiast też nie ukrywam, że dalej gdzieś tam nad tym pakietem pracujemy. Ten jest gotowy, natomiast wiem, że obecnie też zaczynamy pracować nad dokumentami z innych obszarów, czyli na przykład gospodarki materiałowej w zakresie purchase order, czyli zamówienia zakupu. Tu też będą się oczywiście pojawiały takie dokumenty jak potwierdzenie zlecenia sprzedaży. To natomiast już jest w tej chwili gotowe, tak naprawdę od razu gotowe do użycia. No i teraz właśnie chciałem pokazać kilka takich przykładów. Pozwolą, że się przełączę. Może zacznę od tego dokumentu WZ. Mam nadzieję, że widać, tak? Czyli mam taką już jednolitą formę, tak jak widać. Wydaje nam się, że dobrą graficznie. Tak ona może wyglądać. Jest też również kod kreskowy, czyli w tej ofercie Państwo dostajecie takie formularze, one w ten sposób wyglądają, potem tylko rozmawiamy, czy tutaj jeszcze jakieś dostosowania, o tym zaraz będę mówił, na takich formularzach wykonać. Z innych dokumentów, które tutaj mamy, to jest na przykład faktura VAT, tak, czyli mamy fakturę, która też zawiera już te wszystkie elementy, które są jakby konieczne z punktu widzenia polskich przepisów prawa. Mamy, ta faktura może być również oczywiście taka, że mamy więcej stron, tak, no to jak wiadomo, to jest jakby rzecz jasna, to się tutaj będzie nam pojawiało. Przygotowaliśmy fakturę, gdzie na przykład możemy mieć uwypuklony podział partii, tak, czyli mamy informację, jeżeli klient takiej informacji oczekuje, jaka jest ilość z konkretnych partii. Tutaj mamy akurat wycenę na poziomie pozycji głównej, natomiast oczywiście są również możliwe wariacje na temat, czyli żeby ta wycena była gdzieś tam na poziomie niższym.
Przygotowaliśmy również taki wariant, gdzie mamy różnych odbiorców towaru, czyli na jednym formularzu też z takimi wymaganiami się spotykaliśmy. Mieliśmy informację o tym, że część tego towaru, przepraszam, część tego towaru idzie do jednego odbiorcy towaru, część idzie do drugiego. Oczywiście w podsumowaniu mamy wartość całej faktury, no bo płatnikiem jest jeden klient, czyli taki wariant również mamy przygotowany. Przygotowaliśmy korekty na minus i plus, czyli oczywiście w tym takim układzie najczęściej w Polsce wykorzystywanym, czyli przed korektą i po korekcie, oczywiście również z określeniem powodu takiej korekty, informacją, której to faktury dotyczy. W tym naszym pakiecie przygotowaliśmy też taką funkcjonalność korekty do korekty, tak? Ja już tłumaczę, o co chodzi, tylko sobie może odpalę teraz wszystkie trzy. Tak, czyli tu mamy ten przypadek, który rzeczywiście bardzo często występuje u nas w Polsce. Mamy pierwotną fakturę wystawioną na 800 zł. Była pierwsza korekta, gdzie było 800, powinno być 400, a potem okazało się, że musimy wystawić kolejną korektę, bo w ogóle to nie było 400, tylko 700. Czyli również tą funkcjonalność mamy gdzieś tutaj w tych naszych formularzach już przygotowaną. Mamy korekty również na zwrot częściowy, czyli taka standardowa przed korektą po korekcie i coś, co często też występuje w takich zapytaniach, które dostajemy od Państwa, czyli formularz faktury korygującej za zwrot za całość, tak? Czyli mamy tutaj jakby cały towar zwrócony i taką fakturę odpowiednią również wystawioną. To, co jeszcze mamy, to mamy oczywiście jeszcze fakturę zaliczkową, tak? Czyli taką zwykłą fakturę zaliczkową oraz fakturę rozliczającą zaliczkę. Tak? Czyli mamy informację o tym, że były jakieś faktury, była kwota, która była wpłaconych zaliczek i reszta do zapłaty, bo jest to akurat ten przykład, to jest faktura rozliczająca już całość zaliczki. Przygotowaliśmy też jeszcze fakturę proforma do zlecenia i fakturę proforma dla dostawy. Ja może wyświetlę tylko tą dla zlecenia. Chodzi mi o to, że tak jak Państwo widzicie, ona również ma ten sam układ, chociaż jest generowana z dokumentu zlecenia sprzedaży, jak ta nasza faktura, czyli jakby utrzymuje się spójność tego przekazu. Wszystkie te formularze, ja teraz wrócę do prezentacji. Wszystkie te przykłady zostały opracowane w oparciu o procesy best practices, tak? Czyli one tak naprawdę są już dostępne i one działają. Jak teraz wygląda nasze proponowane podejście do tego tematu, tak? Tak jak powiedziałem, zakładamy instalację pakietu, czyli wgranie transportu i mapowanie 1 do 1, czyli tak jak te formularze mają wyglądać w systemie, ale również jakby porównanie tego pakietu implementacyjnego z formularzami obecnie wykorzystywanymi, żeby znaleźć jakieś gapy, czyli jakieś różnice, tak? Jeżeli one są małe, no to oczywiście sobie je wykonamy w ramach prac związanych właśnie z tą instalacją pakietu. Jeżeli są większe, bo Państwo chcecie zmianę układu, albo pojawią się jeszcze formularze, których nie mamy tutaj w naszym pakiecie, a Państwo chcielibyście, żeby one również zostały wykorzystane, to wtedy proponujemy opcjonalnie taką szczegółową analizę, gdzie jakby określamy, co dokładnie powinno być zmienione, jakie formularze, opracujemy harmonogram oraz budżet na takie prace dostosowawcze.
Również opcjonalnie oczywiście możemy brać udział w testach i wsparciu, jeżeli Państwo tego będziecie oczekiwali, no bo oczywiście również możecie Państwo takie testy przeprowadzić sami. I jeśli chodzi o te modyfikacje, o których wspomniałem, no to oczywiście wiadomo, umieszczenie logo przedsiębiorstwa, no bo tutaj mamy nasze logo, czyli to jest jakby rzecz, która jest jasna. Dodanie pola, tak naprawdę pól, no ponieważ na przykład są klienci, którzy chcą, żeby uwidocznić jeszcze na formularzu faktury, nie wiem, kwotę rabatu, tak? Więc jakby tego typu modyfikacje oczywiście jak najbardziej możemy przeprowadzać. Modyfikację układu, czy też tłumaczenie na kolejne języki, bo tak jak powiedziałem, ten nasz pakiet implementacyjny obecnie przygotowany jest w języku polskim i w języku angielskim. Tu jest jeszcze taki dodatek, bo tak jak powiedziałem, generalnie te wszystkie formularze są przygotowane w oparciu o procesy best practices. Tam oczywiście nie ma czegoś takiego jak funkcjonalność korekty do korekty, dlatego do tego pakietu implementacyjnego, przepraszam, gdzie również mamy te formularze, które mają obsługiwać nam tą funkcjonalność korekty do korekty, załączyliśmy też rozszerzenie, które standardowo sprzedajemy oczywiście osobno, natomiast w przypadku tego pakietu po prostu ono byłoby sprzedawane również właśnie z tym pakietem, tak żeby obsłużyć to wymaganie, czyli wielokrotnych korekt do jakiejś faktury pierwotnej. I to jest jakby również w naszym pakiecie implementacyjnym. Jeśli chodzi o koszty, no to w tej chwili rzeczywiście myślimy o tym, żeby to była licencja jednorazowa licencja 20 tysięcy złotych. Jeżeli chodzi o opłatę 6 tysięcy, to jest wgranie transportu, mapowanie tych formularzy 1 do 1 i zebranie listy gapów. Teraz gdyby, tak jak mówię, miały się pojawić jeszcze jakieś takie formularze, które są poza tym naszym pakietem implementacyjnym, bądź te dostosowania miały być dużo większe, no to tutaj proponujemy opcjonalnie taką szczegółową analizę, która pozwoliłaby nam już opracować takie specyfikacje, określić taki estymowany budżet i takie dostosowanie również doprowadzić, tak? Z tym, że one są jakby już poza tą opłatą i poza licencją. Te formularze, które nie są oferowane w tym pakiecie, tak jak mówiłem wcześniej, możemy oczywiście zrobić w ramach tych prac związanych z pakietem implementacyjnym, ale oczywiście to może być również w ramach osobnego procesu sprzedażowego, tak jak powiedziałem, tam trzeba przygotować specyfikację i wycenę tych prac. Jeśli chodzi jeszcze o samo zagadnienie po takiej instalacji tego pakietu, oczywiście my możemy później też prowadzić jakieś prace rozwojowe u Państwa, ale też jak najbardziej oczywiście Państwo możecie później dalej już we własnym zakresie w oparciu o swoje kompetencje rozwijać te formularze, czyli tworzyć nowe, takich, których nie ma, nie wiem, CMR na przykład, jeśli jest wymagane, czy inne tego typu dokumenty. I to by było to, co chciałbym dzisiaj Państwu przekazać. Zachęcamy do zadawania nam pytań. Tak jak powiedziała na początku koleżanka, prosimy o przesyłanie ich na nasz adres mailowy, a my postaramy się na nie odpowiedzieć. I tak jak powiedziałem, oczywiście ta oferta jest już też gotowa, więc gdybyście Państwo byli zainteresowani przedstawieniem Państwu formalnie takiej oferty, to również zapraszam do kontaktu. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, Irek, dziękuję Państwu. Dziękuję Państwu za udział i gdyby jakieś pytania tutaj widzę się pojawiły, to potwierdzam, otrzymaliśmy, przygotujemy odpowiedzi. Jeśli jeszcze coś Państwu przychodzi do głowy, to może teraz jest jeszcze moment, albo później zapraszam do kontaktu tutaj na podane namiary. I zapraszam do udziału również w kolejnych webinarach i do zobaczenia, do usłyszenia. Dziękujemy.